Zanim zaczniemy odcinek, chciałbym was zaprosić na giveawaya, który będzie, gdy na kanał wbije sto pięćdziesiąt subskrypcji. Yy, giveaway odbędzie się na streamie, będą fajne nagrody, a teraz zapraszam do oglądania.
Kapteeni käskee.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj w poradniku do szpiega. Omówię wam dzisiaj wszystkie bronie, które są do szpiega, podam wam statystyki oraz pokażę wam najlepsze sety. A więc zaczynajmy. Pod guzikiem jeden mamy rewolwer, który jest podstawową bronią do szpiega. O, tak oto wygląda. Tak wygląda inspekcja broni. Yy, obecnie mamy sześć naboi. Każdy rewolwer ma sześć naboi. Oraz gdy zbierzemy sobie taką paczkę amunicji, amunicja nam się odnawia. Przejdźmy do drugiej broni. Przejdźmy teraz do drugiej zdolności szpiega, jaką jest saper. Saper służy do tego, aby niszczyć wieżyczki inżyniera oraz e, zdezaktywować je. Przejdź, gdy podejdę do wieżyczki, pojawia się tak jakby taki rysunek biały i to oznacza, że możemy położyć saper. Będąc w przebraniu, na przykład jak jestem teraz przebrany za skauta, możemy używać sapera. Użyję. O, jest zniszczony. Możemy także saperować teleporty oraz dispensery, czyli możemy jednym słowem teleportować wszystko. Ale pamiętajcie, saper może być zniszczony, o, przez inżyniera i, możem, i inżynier może nadal używać swojej zdolności. Przejdźmy teraz do trzeciej zdolności, jaką jest nóż. Przejdźmy teraz do trzeciej broni, jaką jest nóż. Nóż służy do tego, aby bić po prostu ludzi na blisko oraz wsadzać ludziom nóż w plecy, czyli zwane, zwane backstabby. Ale pamiętajcie, jeżeli snajper ma na plecach taką magiczną tarczę, jaką jest tutaj prezentowana, nie możemy go zadźgać w plecy. O. Gdyż mamy taką blokadę, tarcza się niszczy i dopiero teraz możemy go zadźgać w plecy. O. Przejdźmy teraz do kolejnej zdolności. Teraz pod prawym guzikiem mamy coś takiego jak zegarek. Stajemy się niewidzialni oraz pojawia się na dole się odlicza pasek, który powoduje, że mamy tyle energii. Wyjdę z niewidzialności, wezmę paczkę amunicji oraz ta energia się odnowi. Pod guzikiem cztery mamy zestaw przebrań, takie magiczne coś, że możemy się na przykład za kogoś przebrać. Kliknę guzik na przykład osiem i pojawia się ludzik duży oraz to oznacza, że jeżeli, jeżeli ten duży ludzik zniknie, to oznacza, że jesteśmy po prostu przebrani. Przejdźmy teraz do dodatkowych broni. Przejdźmy teraz do pierwszej dodatkowej broni, jaką jest L'Etranger. Ten rewolwer polega na tym, że jeżeli, e, pozwólcie, że zużyję troszkę energii.
Ok. Gdy kogoś strzelimy, ładuje nam się dodatkowa energia. Weźmy sobie teraz dodatkowy nóż, jakim jest yy, zabójcza elegancja. Jest to zwykły nóż, czyli reskin. Ma takie same jakby działalności jak podstawowy nóż, tylko po prostu różni się wyglądem. I tak wygląda, wygląda jak kiedy chcemy kogoś walnąć w plecy. Przejdźmy teraz do dodatkowych broni. W kolejnym zestawie omówmy sobie takie bronie jak Ambasador. Jest to rewolwer, który możemy walić headshoty. O, jak widać dostał headshota, ale ten rewolwer zadaje minus piętnaście obrażeń, przez to, że możemy walić headshoty, oraz ma coś takiego jak rozrzut. I gdy strzelamy, pojawia się większy celownik i to powoduje, że e, w tym obszarze będą trafiać pociski. Przejdźmy teraz do noża, jakim jest e, klujący voodoo. Ten nóż polega na tym, że gdy używamy niewidzialności, e, energia nam spada o trzydzieści trzy procent oraz kiedy chcemy kogoś zanożować w plecy, nie słychać w ogóle jakby, yy, że go nożujemy oraz od razu się, od razu się przebieramy, a ciało po prostu znika. Z dodatkowych zegarków mamy na przykład pelerynę nożownika, która powoduje, że możemy sobie stać w niewidzialności przez cały czas. O, przez to teraz się nie widzi. Zmienię sobie pozycję i cały czas możemy. I teraz gdy stoimy sobie po prostu w miejscu, yy, pasek regeneruje się. Przejdźmy do kolejnego zestawu. Na sam początek omówmy sobie egzekutora. Kiedy jesteśmy w przebraniu, przebiorę się, kiedy trafimy po raz pierwszy, zadajemy plus dwadzieścia do obrażeń. O, dostał sześćdziesiąt cztery obrażenia, a normalnie by dostał czterdzieści obrażeń. Yy, przejdźmy teraz do kolejnej broni, jaką jest ostateczna nagroda. To jest nóż powodujący coś takiego, że jeżeli kogoś zabackstabujemy, czyli walniemy po prostu nóż w plecy, przebieramy się za niego od razu yy, i jego zwłoki po prostu znikają. Lecz gdy chcemy się za kogoś przebrać, posiadając yy, zabójczą elegancję w ekwipunku, zużywa nam całą energię zegarka. Przejdźmy teraz do dodatkowego zegarka, jakim jest Quackenbach. Jest to zwykły zegarek po prostu, tylko że jest po prostu w innym skinie. O, mamy taką kaczuszkę. O, i po prostu jest to zwykły zegareczek. Przejdźmy do kolejnego seta. W kolejnym zestawie sobie zaczniemy od specjalnego noża, czyli Kuni Krętacza, który daje nam, jak sobie możecie zobaczyć, minus do życia. Mam obecnie tylko siedemdziesiąt życia, ale kiedy kogoś zadźgniemy w plecy, to życie nam się jakby regeneruje i dostajemy jakby mega leczenie od medyka. Ale to życie jednak będzie nam spadać co troszeczkę, tak samo jak nadleczenie od medyka. Dobra, zapraszam cię, mój obiekcie testowy, chodź tu. Przejdźmy, da- przejdźmy dalej do kolejnej broni, jaką jest grzechotnik. O, teraz możecie zobaczyć, że jak za każdym razem, jak zanurzuję kogoś w plecy, to dostajemy jeden strzał krytyczny. Czyli nawet jak trafimy kogoś w ciało, to, to dostanie krytyka i przez to będzie bardzo mocno zraniony. Teraz yy, pokażę wam kolejny zegarek, jakim jest pewien nożownika. Zaatakuj mnie proszę. O, i powstały nasze zwłoki. Lecz teraz dostajemy jakby minus do niewidzialności. Peleryna nam znika i tak naprawdę żyjemy. Taka magiczna sprawa. Przejdźmy do kolejnego zestawu. Przejdźmy do dwóch rzeczy, które nam zostały. A mianowicie przejdźmy do pierwszego, czyli zamrożony agent. Jest to nóż specjalny taki lodowaty, który kiedy kogoś zabackstabujemy w plecy, tworzy takie magiczne lodowe posągi. No i wtedy niestety widać, przeciwnicy też widzą, że oho, szpieg się czai, ponieważ widzi tego lodowego, lodowego posążka. Teraz chciałbym, żebyś mnie zaatakował. O, i widzicie, nóż mi się roztopił i teraz dostałem na troszkę odporność na ogień. Ale ta odporność niestety się kończy po dziesięciu sekundach, lecz możemy zabra- zebrać też tak jakby tą paczkę amunicji, co spowodowało nam, że y, szybciej dostajemy ten nóż. Przejdźmy do ostatniego noża. Przejdźmy do ostatniego noża, jakim jest gruba ryba. Ten nóż powoduje, że mamy tylko sto życia, lecz kiedy kogoś zwalniemy, no, zabackstabujemy, dostajemy na krótki czas plus trzydzieści do speeda. Dobra, tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Możesz kogoś pozdrowić, pędzel? Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, brata i kota.
No dobrze. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia również na streamach oraz do zobaczenia na giveawayu, który się odbędzie, kiedy na kanał wbije sto pięćdziesiąt subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej hej.